Witajcie, witajcie. Dobry wieczór wszystkim. Dziś przenoszę się w świat bardzo daleki, daleki abstrakcyjnie. Z jednej strony kawą przenoszę się jak dzisiaj poranka dzisiejszego i popołudnia dzisiejszego, czy popołudnia do Hondurasu, ale też oprócz Hondurasu przenoszę się dzisiaj z fragmentem, który Wam dzisiaj przeczytam, w rejony jeszcze bardziej odległe. Dla niektórych są to szczyty wręcz niemożliwe do osiągnięcia, do zrozumienia, a jednak spróbuję Wam coś o tych szczytach dla niektórych nieosiągalnych prawie powiedzieć, aby stały się osiągalne, aby stały się w zasięgu Waszych możliwości i abyście się przestali bać, że nie rozumiecie malarstwa, że nie rozumiecie abstrakcji, że wasze malarstwo, to co się wam podoba albo nie podoba, to jest malarstwo imitujące zdjęcie lepiej lub gorzej. Czasem do tego dochodzą tak zwane emocje, czyli co dany obraz w was wzbudza, czy powoduje uniesienie ekstazy, czy jest wam błogo, czy czujecie motyle w brzuchu, gdy patrzycie na jakiś obraz. To dzisiaj spróbuję pokazać wam malarstwo troszkę od innej strony. Niekoniecznie od obrazowania i niekoniecznie od błogostanu. Celowo wybrałem takie moje tło, którego jeszcze nigdy nie pokazywałem, bo malowało się troszkę dłużej. Nie wiem, czy jest już skończone, czy jeszcze nie, ale takie chciałem Wam pokazać. To może tutaj nie będzie wszystkiego dokładnie. O, może tak będzie lepiej. Kto powiedział, że obraz musi być en face? Niekoniecznie. Są pewne sposoby malowania, pewne sposoby podejścia do sztuki, do malarstwa, które nie stanowią w żaden sposób formy zdjęciowej. Są wręcz zaprzeczeniem formy zdjęciowej, bo w ogóle malarstwo nie traktowane jest jako malarstwo przedstawiające. Może ja faktycznie zamknę ten monitor, żeby tutaj tej poświaty niebieskiej nie było, bo ona przeszkadza. I generalnie takie malarstwo, którego nie możemy określić na pierwszy rzut oka, co to jest, z czym mamy do czynienia, z jakim obrazkiem, czyli z jaką formą zobrazowania czegoś z rzeczywistości mamy do czynienia, to takie trudne do pierwszego zobrazowania, takie obrazy generalnie pakujemy w szufladkę abstrakcja. Abstrakcja.
I o tej abstrakcji dzisiaj Wam chciałem przeczytać. Przeczytać z książki, której pewnie też nie macie na swojej półce, bo książka traktuje generalnie nie o sztuce, ale między innymi o sztukę bardzo mocno zahacza. I to zahacza bardzo celnie. Tak celnie, że ja jestem pod wrażeniem, że taka książka została w ogóle wydana i przeszła bez echa. Autorka tej książki już nie żyje, bo to pani profesor. Bardzo, bardzo znana, ale zupełnie troszkę w innej dziedzinie, nie w malarstwie, nie w malarstwie. Natomiast to, co zrobiła z malarstwem, powiem Wam, że to jest mistrzostwo świata. To jest następna pani, która do tych moich dwóch pań faworytek, które mówiły o malarstwie, gdzie już tutaj na moim kanale sprawę poruszałem, malarstwa abstrakcyjnego. Ona jest trzecią moją faworytką i nie występowała w Warszawie, tam na scenie tego Muzeum Polin, ale występowała przed nami, pisząc właśnie takie książki jak ta, a dokładnie tą książkę, tą, którą mam przed oczyma. I to, co Wam przeczytam, będzie o malarstwie. O malarstwie abstrakcyjnym. Jest to próba zbliżenia się, ale nie na zasadzie takiej, że typujemy rodzaje malarstwa abstrakcyjnego, że segregujemy go. Taki sposób abstrahowania, taki sposób abstrahowania, taki, taki, taki. Mamy kilka czy kilkanaście sposobów przedstawiania, wchodzenia w abstrakcję i jej urzeczywistnienia na płótnie, ale mamy próbę określenia całego tego podejścia do malarstwa w sposób abstrakcyjny. I myślę, że ta syntetyczna próba tutaj, która jest opisana w formie takiego naszkicowania problemu, bo problem jest spory i rozwojowy, rozwojowy zdecydowanie, bo na tym jeszcze te wszystkie, na tych określonych jak dotąd sprawach związanych z malarstwem abstrakcyjnym jeszcze nie skończyło się. Gdzie jest napisane, że to już jest koniec i wyczerpał się rezerwuar sposobów na abstrakcję albo sposobów na abstrahowanie istotnych dla danego twórcy elementów, spraw, problemów, zjawisk, relacji, które zauważa. Które zauważa i w świecie zewnętrznym, i w swoim świecie wewnętrznym, albo na granicy tych dwóch światów. Bo takie kierunki też się rysują. Niekoniecznie zawsze one są uświadomione, ale połączenie pomiędzy światem wyimaginowanym a światem rzeczywistym istnieje. I są takie obrazy mojego nauczyciela Jana Rzehaka, które Ja rozumiem, bo one są właśnie połączeniem świata rzeczywistego, realności z transformacją w świat jego wewnętrzny. Są takie obrazy. Ja wam spróbuję zrobić powiększenie może tych kiedyś obrazów i opowiem o tych obrazach. Opowiem z perspektywy tego, co on mnie osobiście mówił na korektach, jak rozmawialiśmy. Jak rozmawialiśmy o sposobie patrzenia i transferu tego, co zobaczyliśmy, tych dostrzeżonych nie tylko zjawisk, ale i dostrzeżonych problemów. I też problemów związanych z czasem. Bo, o widzicie, miałem zaznaczony super fragment. No tak. Dobra, to jednego już fragmentu, jeden fragment mamy z głowy. Chyba że otworzyło się gdzieś indziej, bo się książka zamknęła. No dobra. To zostawimy. To są elementy nieprzewidziane. W malarstwie też takie występują. Jest zamysł, jest koncepcja zbudowania danego obrazu i nagle wszystko się wali, wszystko szlag trafia, bo wylała się farba, coś się popsuło, coś pękło, coś się zrobiło dziurawe i trzeba to jakoś uratować. I nieraz taki przypadek, taką pomyłkę, ratując taką pomyłkę, otwieramy inne drzwi, których wcześniej nie byliśmy w ogóle świadomi, że takie istnieją. I nagle okazuje się, że coś, co było przypadkiem, coś, co było pomyłką, coś, co było niezamierzonym, niecelowym działaniem, działaniem przypadkowym, nagle okazuje się, że to jest strzał w dziesiątkę, że to są otwarte drzwi do zupełnie innego patrzenia na problem, z którym mierzyliśmy się. Zresztą przypadkowość nie tylko w malarstwie towarzyszy nam nieuchronnie i nieustannie. Wszędzie mamy do czynienia z tym tak zwanym przypadkiem. Ale dobrze, to teraz łyk kawy i lecimy o tej abstrakcji, ten temat. Teraz tak. Opierając się na opiniach i interpretacjach krytyków i samych twórców nieprzedstawiających, to jest w cudzysłów wzięte, twórcy nieprzedstawiający. Ja mam w swoim repertuarze u mnie na stronie, jak zobaczycie tą moją galerię prywatną, sławomirpiwowarczyk.pl. Tam mam dział Formy nieokreślone, ja to tak nazwałem. To jest właśnie malarstwo nieprzedstawiające, gdzie nie chciałem bazować na czymś, co obraz by sugerował w sposób dosłowny, że patrząc na obraz macie wrażenie, że artysta, czyli ja tutaj chciałem zrobić to, to, to czy to, albo to, to, to miałem na myśli. Wydawało mi się kiedyś, że takie nieprzedstawianie w malarstwie to jest nic łatwiejszego. No i rozczarowałem się, bo okazało się, że cokolwiek próbowałem zmajstrować na tym płótnie, wszystko w pewnym... Dochodził taki moment, gdzie mózg wskakiwał na taką nadwyobrażeniowość tego, co było nieokreślone. I próbował mózg koniecznie uporządkować ten nieokreślony chaos, chaos twórczy, że tak powiem. Próbował nadać mu jakieś cechy widziadła, które kiedyś zostało uwidziane w życiu czy w wyobraźni. Ta wyobraźnia nie mogła skoncentrować się na płynięciu w sferę nieokreśloności. Zawsze gdzieś chciała się zakotwiczyć. I trzeba było naprawdę sporo wysiłku z mojej strony, może innym to idzie łatwiej, ale z mojej strony wysiłku, żeby nie ponieść się po płynięciu w stronę coraz większemu, aby coraz bardziej określić tą zadaną nieokreśloność, bo celem było nieokreśloność. Celem miał być obraz, który nie będzie natarczywie zmuszał odbiorcę do wyobrażania sobie w pewnym kierunku konkretnym. Ten obraz miał cel. Miał cel pokazanie, że może być obraz bez treści, pozbawiony treści. No i tam właśnie w tym dziale mam takie formy nieokreślone. Natomiast tutaj jest spośród twórców nieprzedstawiających. I dalej. Jeszcze raz. Opierając się na opiniach i interpretacjach krytyków i samych twórców nieprzedstawiających dzieł plastycznych, także i dzieł tych kierunków sztuki, trzeba uznać za przekazy symboliczne, pod warunkiem, że nie uważa się ich za dokładne, ikoniczne odbicie rzeczywistości. No właśnie. Jeżeli nie uznamy je za odbicie rzeczywistości, to one mają taką klasyfikację obrazów nieokreślonych. I dalej czytamy tak. Jak pisał Arnheim, malarz może kopiować fizyczny świat w sposób najbardziej dokładny, ale może też operować całkowicie I tu jest takie słowo, którego ja, ciężko mi się to nawet odczytuje, ale muszę sięgnąć do słownika, żeby poszerzyć ten mój zakres mojego słownictwa. No niestety, ja też nie wszystko wiem. Też operować całkowicie niemimetrycznymi formami odbijającymi doświadczenie. To słowo jest dla mnie obce i powiem wam, powinienem chyba nawet wcześniej, przed tym nagraniem, sprawdzić sobie znaczenie tego słowa, ale nie uznałem tego za zbytnio interesujące. Pomyślałem sobie tak, a dlaczego ja mam tutaj takiego mądrego udawać? Przecież ja też nie wszystko wiem, nawet jeżeli chodzi o ten świat sztuki, czy tych tutaj określeń. Wiele rzeczy jest dla mnie nowych, które tutaj czytałem. A czytałem to kilka razy wcześniej, żeby jakoś to spróbować wam własnymi słowami przybliżyć, bo dla mnie to było odkrywcze. Dla mnie to było fenomenalne, to co ta pani tutaj, pani profesor napisała. Formami odbijającymi doświadczenie ludzkie, kształtami i związkami przestrzennymi, niepodobnymi do żadnej widzialnej rzeczywistości, a jednak od niej pochodnymi. Czyli mamy do czynienia z czymś, co nie powinno kierować się nawet w stronę jakiejkolwiek formy rzeczywistej. A mimo to te obrazy są obrazami, które są we fragmentach wyciągnięte z jakiegoś doświadczenia życiowego. To wygląda tak, jakby nie było możliwości namalowania obrazu, który jest obrazem nieprzedstawiającym nic rzeczywistego. Ja sobie z tego tak wnioskuję. Ale zaraz wam potem powiem jeszcze wniosek, który mnie się nasunął po tym przeczytaniu tej treści, chociaż może od razu, żeby nie zapomnieć o tym. Bo czy na przykład gdyby malować obraz, który miałby nic nie przedstawiać, żeby on nic do niczego się nie odwoływał, czy gdybym wziął, zawiązał sobie oczy przepaską, rozłożył przed sobą, zanim zawiążę te oczy, rozłożył farby, pędzle, płótno i namalował kolorowy obraz, nie patrząc na niego. W sposób tylko sobie wiadomy pracowałyby moje dłonie i powstałby obraz. Dłońmi sprawdziłbym, czy wszystkie miejsca są zakryte, czy nie ma pustych plam.
I przedstawiłbym wam ten obraz jako obraz, który no właśnie jest takim obrazem nieprzedstawiającym. No bo cóż on by miał przedstawiać? Czy dałoby się w ten sposób zrobić? No i jak zacząłem się nad tym zastanawiać, no na początku wydawało mi się, że oczywiście, że tak, że moje ręce, nie wiedząc jakich farb używam, zrobiłyby coś zupełnie przypadkowego, taką przypadkową abstrakcję. Ale okazuje się, że nie. Dlatego, że po głębszym przeanalizowaniu tego pomysłu, który mi kiedyś zaświtał, jak czytałem ten fragmencik, doszedłem do wniosku, że przecież ja, gdy zamknę oczy, to chcąc nie chcąc, ja widzę. Ja widzę, ale strefę mojej wyobraźni, tej, która jest za tą barierą tego mojego receptoru. I w momencie, gdy ja uzmysławiam sobie, coś się przed moimi tam drugimi oczami, tam w mózgu pojawia, to ma to bezpośrednie przełożenie na moje dłonie. Ja podświadomie będę dążył mimochodem do odwzorowania tego, co się tam gdzieś u mnie z tyłu roi. I nie będzie to tak do samego końca przypadkowe. Będą to pewne kształty, które zostaną wyciągnięte jakby z głębi mnie samego. I jak zacząłem się nad tym zastanawiać, to doszedłem do wniosku, że byłoby dosyć to ciekawe doświadczenie. Jakżeż wyglądają te impulsy, które chodzą tam w mojej głowie, jak one przekładają się na ten język ruchów mimowolnych moich dłoni na płótnie. Oczywiście trzeba by było ustalić sobie jeszcze zakres tych farb, czy użyć wąskiej gamy, czy szerokiej, czy pozwolić sobie tutaj na przypadkowe mieszanie danego koloru, ale ruchy pociągnięcia byłyby kierowane tam spod tego balastu, który przeszkadza patrząc. I jak zacząłem nad tym się zastanawiać, to nasunęły mi się sprawy związane z powidokami. Wiecie, czyli patrzycie w jakieś miejsce, zamykacie oczy, przekręcacie lekko głowę i dalej widzicie ten obraz albo widzicie pewne obrazy, które były wywołane przez pobudzenie waszych struktur fizycznych w waszej siatkówce i nerwem wzrokowym, które te dziwne zaburzenia, które zostają po zamknięciu oczu, ten powidok, wy go jeszcze widzicie. Szczególnie to jest mocno widoczne. Ten powidok, jak patrzycie na coś jasnego i zasłonicie nagle oczy, nagle widzicie różne kolory, różne kształty, różne rzeczy się zaczynają dziać. U każdego inaczej. I tymi powidokami zajmował się między innymi Strzemiński. On wiedział, że malarstwo wykracza poza sferę obserwacji i doświadczenia życiowego, tego zewnętrznego. On poszedł krok dalej.
I jak sobie tak, wiecie, czytam o tym, to ten Strzemiński mi tutaj przychodzi. Oczywiście mam tutaj opracowanie Strzemińskiego. Być może też z niego skorzystam tutaj na którymś z tych moich nagrań, bo jest to fascynujące. Człowiek, który został zniszczony przez system, którego system nie mógł przyjąć za to, że nie chciał się ugiąć, że się nie uginął. Jest taki film, Powidoki, tak się chyba to nazywa ten film, arcydzieło. Bardzo serdecznie Wam polecam, abyście oglądali sobie ten film. Nie tylko ze względu na sztukę, na malarstwo, chociaż teksty, które tam Strzemiński mówi, teksty, które tam są użyte w tym filmie, są ponadczasowe i warto chociaż raz je wysłuchać. Nawet jak nie jesteście artystami. Film ze wszech miar wart polecenia, nie mówiąc, że główną rolę gra Boguś Linda. Uważam osobiście, że jest to rola jego życia, chyba że jeszcze coś lepszego zaprezentuje. Dla mnie Mistrzostwo Świata. Film, który oglądałem dwukrotnie i jeszcze oglądałbym go po raz trzeci. I teraz tak. Tutaj doczytałem, a czy to takie ważne, gdzie doczytałem. Jak pisał Abraheim, malarz może kopiować fizyczny świat w sposób najbardziej dokładny, ale może też operować całkowicie niemimetycznymi formami odbijającymi doświadczenie ludzkie, kształtami i związkami przestrzennymi niepodobnymi do żadnej widzialnej rzeczywistości, a jednak od niej pochodnymi. Podobnie wyraził stanowisko formistów, i to będzie też bardzo ciekawe, Leon Chwistek. Leon Chwistek to jest postać niesamowita, bo filozof i malarz. I dalej Leon Chwistek stwierdzając, że malarstwo może w różny sposób wyrażać różne kategorie rzeczywistości. Malarstwo formistów operuje konstrukcjami odnoszącymi się do rzeczywistości wyobrażeń artysty. To sformułowanie rzeczywistość wyobrażenia to jest bardzo, idzie to bardzo w stronę tych wyobrażeń religijnych, tylko tu nie ma religii. To jest doświadczenie wyobrażeniowe tego artysty, to jest jego rzeczywistość, ale u niektórych będzie ona miała cechę wspólną z religią. I teraz dalej. Kiedy odnajduje nowe kształty w chaosie bezpośrednich danych dostarczonych przez naturę.
Chaos nowych danych. Chaos, nadmiar danych i w tym nadmiarze danych albo w tej ogromnej ilości danych chaotycznych, w tym bezładzie zaczyna dopatrywać się pewnych związków, pewnych relacji, pewnych zależności, skutków, połączeń. Tak samo ujmował stosunek między naturą a malarstwem abstrakcyjnym malarz Henryk Stażewski, podkreślając, że abstrakcja nie jest oderwana od zewnętrznego świata, lecz stanowi plastyczny ekwiwalent jego praw odkrytych przez artystę. Henryk Stażewski zajmował się, jego taka najbardziej znana, co ja sobie przypominam, to były odkrycia kompozycyjne w malarstwie klasycznym. Przedstawił, pokazał jako jeden z pierwszych, który zrobił to tak klarownie, pokazał kompozycje, geometryczne, na jakich bazowali przez wieki artyści, niekiedy nie uświadamiając sobie, że ich obrazy zawierają te kompozycje. I on brał na warsztat bardzo znane dzieła i wrysowywał w nie tą ukrytą warstwę. Pokazywał, odkrywał tą warstwę, która w nich była, która w nich drzemała, a przez odbiorców rzadko kiedy była uświadamiana. I w momencie, gdy Stażewski nałożył tą warstwę tym linearnym rysunkiem tej kompozycji, na której cały ten obraz bazuje, jeden, drugi czy trzeci obraz, to nagle obraz stawał się zrozumiały. Jego kompozycja, ta baza tego obrazu, na której, czyli ten rdzeń, na którym były naniesione te koraliki tych farb, tych muśnięć pędzla, stawały się jasne i oczywiste. Ja wam pokażę, jak to się mniej więcej robi i robiło, jak to nie tylko Stażewski, bo inni potem już to poszło lawinowo. Wcześniej ci, co wiedzieli, że tak to działa, starali się tego nie pokazywać, bo to było ich know-how. I wielu malarzy do tej pory, wiedząc o tym, stara się nie chwalić, że mają ścisłą wiedzę z tym związaną, bo to jest tajne przez poufne. Ale to jest tak naprawdę takie ABC podstawowe szkoły malarstwa, gdzie każdy adept Akademii Sztuk Pięknych o tym wie doskonale. To są pierwsze literki.
Ale bardzo ważne. Natomiast w malarstwie tym nieprzedstawiającym ten rdzeń, na którym zbudowany jest obraz, osadzony, na którym jest cały obraz osadzony, może ulec zmianie, deformacji i może tego w ogóle nawet nie być. Można go tak potraktować po macoszemu, że będzie on wtórny. Kompozycja będzie wtórna po namalowaniu obrazu, nie odwrotnie. Ja wiem, że dla niektórych brzmi to dziwnie, ale to tak jakbyście namalowali obraz i po namalowaniu obrazu rozbierali go na elementy składowe, analizowali go, ale już po skończeniu, nie przed. Czyli analizujecie obraz po skończeniu i widzicie, że podczas jego produkcji, podczas jego malowania wasze ręce, wasz umysł użył kompozycji nieuświadomionej, którą wy po skończeniu dzieła odkrywacie podczas analizy tego płótna. I tak się zdarza chyba też bardzo często. To tyle, co chciałem wam dzisiaj przeczytać i tam od siebie powiedzieć. Jeszcze miał być fragment tutaj zaznaczony z książki, która dzisiaj zrobiła odlot, ale to może innym razem. Miłego, miłego wieczoru. Trzymajcie się.